Cześć! Coraz więcej osób dzwoni do nas z prośbą o wycenę materiałów do samodzielnego montażu, wysyłając nam swój projekt lub schemat, który już posiadają. No i co się okazuje? Okazuje się, że większość z tych projektów, nawet 80% z tych projektów, okazuje się, że jest źle wykonana. Na niektórych projektach trzeba nanieść jakieś drobne zmiany, niektóre projekty nadają się do wyrzucenia do kosza i dzisiaj chcemy wyjść z taką misją, żeby poprawiać Wasze projekty, schematy za symboliczną kwotę złoty 23. Chcieliśmy to zrobić za darmo, ale z punktu prawnego okazało się, że nie możemy tego zrobić za 0 zł, tylko musimy to sprzedać za minimalną kwotę złoty 23. Także za taką minimalną kwotę chętnie poprawimy Wasz schemat lub projekt rekuperacji, żebyście w przyszłości nie mieli problemów. Dlaczego warto już gdzieś na etapie budowy domu wykonać prawidłowy projekt i prawidłowy schemat takiej rekuperacji? Podam Wam prosty przykład. Przed chwilą dzwonił do mnie pan i powiedział, że jutro wylewają mu stropy. Czy mogę mu nakreślić, w którym miejscu będą anemostaty? Oczywiście powiedziałem, że nie ma z tym problemu, że wieczorkiem siądę, narysuję mu kółeczka odległości, gdzie to ma dokładnie wszystko się znajdować. Dzięki temu pan zaoszczędzi sobie pieniążki na odwiertach, tak? Bo jeżeli my byśmy tam montowali i mielibyśmy wykonywać tam odwierty, to oczywiście jest to dużo pracy i za tą pracę musimy skasować odpowiednie pieniążki. Jeżeli pan będzie sobie sam wykonywać taką rekuperację, to musi wypożyczyć sprzęt, wiertnicę. No i jeszcze bardzo ważna rzecz, jeżeli robimy odwierty, to przewiercamy strop, czyli naruszamy konstrukcję budynku. Możemy naruszyć konstrukcję budynku, nie chcemy tego, także lepiej wykonać to już na etapie wylewania stropów. Jeszcze jest wiele innych rzeczy, na przykład odpowiednie wysokości pomieszczeń, jak sobie zaplanować sufity podwieszane, jak rozplanować schody, tak żeby ostatni schodek, jeżeli umieszczamy instalację w warstwie styropianu na piętrze, która ma nam obsługiwać parter, to musimy to wszystko odpowiednio zaplanować już na etapie właśnie prac murarskich lub właśnie wylewania schodów, wylewania stropu, no bo później tak, jeżeli wszystko jest przygotowane, to sama instalacja wychodzi taniej, może być zrobiona tak, jak powinna być w całości, bo często <clears throat> jeżeli nie mamy zachowanych odpowiednich wysokości, musimy stosować na przykład system o mniejszych przekrojach, co generuje większe opory, musimy dobrać większą centralę i potem te kłopoty gdzieś tam się nawarstwiają. Także jeżeli chcecie skonsultować z nami swój schemat, projekt rekuperacji, to śmiało dzwońcie, piszcie, chętnie pomożemy. Na razie.